Właśnie dojechałyśmy na stację sprzed roku. Śmiesznie jest znowu wylądować na tej samej stacji. Tylko że w zeszłym roku spałyśmy na niej drugą noc, a dzisiaj jesteśmy czwartej rano, jesteśmy. Słonko nam się budzi, sia, pada, pada. I będziemy łapać dalej, la la la. Woo! Autostopowiczu, pamiętaj. Piękny uśmiech i czyste ząbki to podstawa udanego złapania stopa. Więc szorujemy nasze zęby. Rada dla ciebie, jak wylądujesz na austriackiej stacji, na przykład takie jak my Brno, tutaj właśnie, nie Brno, Graz, jesteśmy w Grazie, to zaraz pokażę dwa wjazdy na stację. To z tego wjazdu wjeżdżają ludzie, którzy jadą w drugą stronę, w przeciwną, czyli oni cię w ogóle nie interesują. Ten wjazd jest prawidłowy, bo z tego wjazdu jadą ludzie w twoją stronę. Lecimy dalej na południe. Uciekamy stąd. Aga stwierdziła, że chce dostać wilka. Mam piękny wschód słońca nad Austrią. Ogólnie jest już ciężko. Boli mnie gardło. I to słychać. Czy oni nas wezmą? Proszę, zatrzymajcie się. Tak! O, o nie, odjechali. Zmiana napisu. Pani nam właśnie powiedziała, że specjalnie zawróciła dla nas. Zawróciła, żeby nas zabrać, bo nas zauważyła szybciej. Jest mega super. Udało nam się pan, z którym jechałyśmy. Miałyśmy jechać chyba tylko sto kilometrów. Stwierdził, że zawiezie nas do Splitu i zostanie nam czterysta kilometrów, więc jest moc. Aga mi umarła i jeszcze perfidnie chrapie. Hej, hej, hej! <laughs> Kup se klej. Idziemy dalej. Jest trochę lipa, no ale jesteśmy na drodze na Dubrownik, więc o tyle dobrze. Chodzi po takich łąkach, skałach, lasach przyjezdni, żeby przetrwać. I hop, i hop.
I podążamy powoli do celu. Zostało nam trzysta kilometrów. Przez poli, pola łąki umajone, góry, doliny zielone. Nie zawsze jest kolorowo i trzeba wierzyć, że się uda. Mamy dobry czas. To jest nasz drugi dzień i nie ma jeszcze nocy, a jest, zostało nam trzysta, trzysta kilometrów do naszej Ady Bojano! Mamy taki piękny zachód słońca właśnie tutaj. Jest świetnie. Troszkę, troszkę szkoda, że już straciłam głos. Przykro mi, bo nawet nie piłam dzisiaj dużo, a już nie mam głosu, bo po prostu było zimno w nocy, a my nie spałyśmy. I, i jestem po prostu styrana, no, styrana. A nie mogę przybliżyć, to słabo. <laughs> Chciałam pokazać. No dobra, nie będę pokazywać demoralizacji. Nas, weź nas, uuu, weź nas. Nas nie chcecie brać. Brać, brać, brać. Ja mam dramat już, włosy mam takie straszne. Jak już doj-, dojedziemy stację, to trzeba się umyć. Czemu nie? To jest Dariana i chcę, żebyście ją wzięli.
O mój Boże, to mycie włosów na świeżym powietrzu. Nic bardziej nie kocham.
Moja nowa szauma. Dlatego trzeba jakoś wyglądać, nie? Zeschizowałam się lekko i kurwa wyciągnęłam gaz. No nic, miałam złe przeczucie po prostu. Ale w nikogo nie strzelałyśmy jeszcze, więc spoko. Nie zawsze jest kolorowo. Często trzeba spać i nakłuwać się na stacji. <laughs> Tak to jest właśnie. Wakacje w Chorwacji. Na stacji benzynowej. <laughs> Spanko pod lodówką. Tak się żyje. Laska bierze nas do siebie na chatę do spania. To jest śmieszne.
Seriously.
<laughs> No.